Drogi Mikołaju, na te święta chciałbym dostać potężne przyrosty. Tato, tato, święty Mikołaj przyniósł przyrosty!
No, synu, wreszcie wyglądasz jak mężczyzna.
Co? Jezu! Pewnych rzeczy święty Mikołaj nie przynosi.
O, pokaż go, pokaż go.
Jeżeli chcesz mieć pewność właściwych przyrostów, kliknij link w opisie i zapisz się na mój darmowy kurs. Na początek mała lekcja fizyki. We wszechświecie wiadomym jest, że każda gwiazda kiedyś w końcu wygasa. Czasami wcześniej, czasami później. Wcześniej oznacza w ogóle nieosiągalne dla ludzkiej percepcji kilka milionów lat, natomiast później to często nawet miliardy albo i biliony, jak ma to miejsce w przypadku tych najmniej masywnych, powoli wypalających swoje paliwo. Zupełnie inaczej wygląda sytuacja w przypadku gwiazd polskiego fitnessu, bowiem tutaj kariera niektórych jednostek może wygasnąć zdecydowanie szybciej. Daniel Majewski, Tomek Grzymski czy Paris Platynow to tylko kilka znanych nazwisk, które swego czasu wyznaczały trendy w środowisku fitnessowym do momentu, w którym zmieniły branżę albo kompletnie odeszły w niepamięć fit społeczności. Głównym partnerem kanału jest KFD. Dzięki temu możesz kupić najlepsze suplementy taniej z kodem rabatowym STALOWY. Myślę, że powinniśmy zacząć od jednego z najbardziej wartościowych przedstawicieli branży, czyli Tomka Grzymskiego, który zaczął udostępniać filmy na YouTubie aż 7 lat temu. Można powiedzieć, że jest w gronie dinozaurów, jeżeli chodzi o jego obecność na fitnessowym firmamencie w Polsce. Pik jego popularności przypadł mniej więcej na lata 2018-2020, patrząc na wyświetlenia pod jego filmami i generalnie zapowiadało się na to, że Tomek jest na dobrej drodze, by stać się jednym z filarów, na których utrzymuje się sportowa część polskiego YouTube'a, bowiem nigdy nie był fit celebrytą i stał się znany ze względu na swój rzetelny content. W dodatku na wszystkich jego materiałach było widać, że ma ponadprzeciętną genetykę, a do tego zbudował znakomitą formę, która co najważniejsze również była poparta wiedzą i solidnym zapleczem siłowym. Weźmy na przykład serię filmów na jego kanale sprzed 6 lat, w których zmierzył się w wyciskaniu leżąc i podciąganiu ze szmeksem, który nadal jest wyraźnie widoczny w internecie.
Na tych nagraniach widać było, że Tomek nie jest tylko typem fit modela, ale również potrafi dźwignąć solidne ciężary. W walce ze Szmeksem wycisnął sztangę ważącą 95 kg aż 16 razy, co w kalkulatorze One Rep Max daje wynik 145 kg. Ponadto Tomek stworzył program treningowy pod nazwą Genetyce, e-booka o tej samej nazwie, a także wydał książkę, która zawiera porady dotyczące budowania zdrowych nawyków i skutecznej zmiany sylwetki. Tomek był jednym z tych twórców, których zwyczajnie nie dało się nie lubić. Bez sztucznego prężenia się przed kamerą i robienia kontrowersji tworzył wartościowy content skupiający się w 100% na merytorycznym przekazywaniu wiedzy w zakresie treningu, jak i żywienia, w dużej mierze opierając się na badaniach naukowych. W swoim piku był na tyle popularny, że kilka jego filmów przebiło milion wyświetleń, a liczba subskrypcji dobiła do 241 tysięcy. Wszystko układało się perfekcyjnie pod rozwój kariery fit influencera do momentu, w którym kilka lat temu Tomek ograniczył swoją aktywność w internecie do dosłownie kilku filmów rocznie. W 2024 roku Tomek zaczął nagrywać zdecydowanie więcej materiałów, tym samym reaktywując swój kanał. Jednak teraz filmy, które udostępnia, zbierają nie więcej niż kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń, czyli dużo mniej w porównaniu do najlepszych wyników sprzed paru lat. Przyczyną ograniczenia jego obecności w internecie była zmiana priorytetów w życiu, o czym sam Tomek wspomina w filmie sprzed roku zwiastującym jego powrót na YouTube. Generalnie kilka lat temu dostał diagnozę nieuleczalnej wady serca, co sprawiło, że przewartościował swoje życie i mocno odpuścił pogoń za liczbami, czy nawet, jak sam to określił, dobrami materialnymi. Myślę, że warto sobie obejrzeć film Tomka, w którym opowiada o swoich problemach, ponieważ tak jak w przypadku jego porad treningowych, tak i w tym materiale jest mnóstwo ciekawych przemyśleń, które tym razem dotykają zdecydowanie ważniejszych spraw niż samo rozwijanie sylwetki. Patrząc na ostatnią aktywność Tomka na YouTubie, pozostaje nam być dobrej myśli, że na nowo złapał zajawkę na tworzenie wysokiej jakości treści i tym samym wypełni swego rodzaju pustkę, która powstała po jego wycofaniu się z internetu. Teraz proponuję zrobić szybki przeskok w mniej jakościową część internetu, by zachować zdrową równowagę. Natan Marcoń wszedł szturmem do instagramowej topki influencerów głównie za sprawą walorów estetycznych swojej sylwetki. Zresztą najlepszym potwierdzeniem tego stanu rzeczy może być jego przydomek, a mianowicie Bóg Estetyki. 4 lata temu rozpoczął podróż do idealnie proporcjonalnej sylwetki i po części to osiągnął, stając się jednym z lepiej zbudowanych polskich influencerów.
Został symbolem estetyki, tym samym realizując swój sylwetkowy cel. W przypadku Natana upadek nie dotyczy liczby obserwujących ani ogólnej popularności, tak jak w sytuacji Tomka Grzymskiego, bo teraz Natan jest w zdecydowanym piku jednego i drugiego. Upadek dotyczy właśnie jego formy, czyli tego, z czego zasłynął w naszym fitnessowym środowisku.
Jest słaby i wiele zapomniał. Ale powrócił.
Patrząc na jego zdjęcia z ostatniej walki, możemy jasno i wyraźnie zobaczyć, że tak zwany dad bod to właśnie to zjawisko, z którym mamy do czynienia. Pseudonim Bóg Estetyki już kompletnie nie oddaje stanu faktycznego, a raczej jest echem przeszłości po niegdyś świetnej formie. Właściwie można powiedzieć, że Natan sprzed paru lat i Natan teraz to są dwie zupełnie inne osoby, które łączy ze sobą jedynie imię i nazwisko.
Znasz go? W życiu, pierwszy raz. Z twarzy podobny zupełnie do nikogo.
Wydawałoby się, że dbanie o formę powinno być ważnym elementem jego codzienności, ponieważ skupił się całkowicie na treningach sportów walki. Nic bardziej mylnego. Oczywiście nie od dziś wiadomo, że sylwetka nie walczy, bo było wielu znakomitych fighterów, którzy nie wyglądali, a mimo to dominowali przeciwników z najwyższej półki. Tyson Fury, Daniel Cormier czy Fedor Emelianenko to tylko kilka przykładów, jednak faktem jest, że Natan Marcoń w żadnym wypadku nie może być z nimi porównywany w kategoriach sportowych, ponieważ ich umiejętności dzielą lata świetlne. Natomiast sylwetka to teraz jedyne, co łączy Natana Marconia z wymienionymi tuzami sportów walki. Kolejny na liście jest ulubieniec internetu Paris Platynow. Rozpoczął swoją przygodę z YouTube'em około 9 lat temu,
Jak przygotowuje się 23-latek, zwykły z bloku, jak zarabia na to siano, jak trenuje, jak się odżywia. Mam 23 lata, jak już wcześniej wspomniałem, nazywam się Filip, bawię się...
A ile bierzesz na klatę?
No, 110 wezmę. <laughs>
publikując głównie treści o tematyce okołotreningowej, w zabawny sposób komentując przy tym rzeczywistość. Jeszcze wcześniej, bo w 2013 założył konto na Facebooku pod nazwą Between the Stars, w którym udostępniał swoje sylwetkowe postępy, a także mówił o diecie i treningu. Paris zaliczył nawet start w zawodach w Sopocie w 2015 roku w kategorii męska sylwetka, na których dostał się do finałowej piętnastki. Potem skrupulatnie wrzucał materiały na YouTube i koniec końców stał się najlepszym dowodem na to, że w internecie nie można być nijakim, bo właśnie trzymanie się tej zasady sprawiło, że spośród wielu osób nagrywających swoje treningi, to on wybił się swoim specyficznym poczuciem humoru i charyzmą, których niewątpliwie mu nie brakuje. Wymyślił nawet markę odzieżową Giorgio Ulani, która stała się symbolem jego dystansu do samego siebie i do skrajnego, obsesyjnego podejścia fitnessowego środowiska do budowania perfekcyjnej sylwetki.
Ponadto Paris nigdy specjalnie nie gryzł się w język i otwarcie mówił o przyjmowaniu środków dopingujących, co wyróżniało go na tle innych fit twórców, którzy zazwyczaj przyznanie się do brania sterydów mieli na samym końcu listy rzeczy, których nigdy, przenigdy by nie zrobili. Teraz, gdy wejdziemy na jego kanał na YouTubie, który notabene ma prawie 440 tysięcy obserwujących, możemy zobaczyć, że ostatni film, jaki udostępnił, to wrzucone 4 lata temu już legendarny Hot 16 Challenge, który ma 10 milionów wyświetleń. Od tamtego czasu na kanale Parisa nie ma żadnego nowego materiału, co chyba jasno i wyraźnie świadczy o tym, że na dobre odpuścił sobie nagrywanie na YouTube. Aktualnie możemy go zobaczyć na Twitchu, gdzie nadal prowadzi transmisję live z różnych gier, ale po fit contencie nie ma już ani śladu. Mimo wszystko Paris nadal jest bardzo pozytywną postacią, która nigdy nie udawała na potrzeby wyświetleń i być może po prostu stracił zajawkę do uprawiania sportu, a przynajmniej do afiszowania się swoim sportowym trybem życia w internecie i tworzenia do tego zabawnych treści. Na uznanie zasługuje natomiast fakt, że Paris nie próbuje na siłę obijać się w federacjach freakowych, pomimo, jak sam twierdzi, bardzo lukratywnych propozycji, ale za to sprawdza się znakomicie w roli komentatora różnych wydarzeń sportowych i tu na razie odnajduje swoje miejsce. Ostatnia na naszej liście jest Fit Para, która swego czasu zrobiła spore zamieszanie w branży, zyskując sobie praktycznie tyle samo antyfanów, co fanów. Daniel i Marita Majewscy to prawdziwie nowoczesna para influencerów, godna swoich amerykańskich odpowiedników typu Fit Couple, jednak niekoniecznie pod względem jakości swoich treści, a raczej skutecznego robienia szumu wokół siebie. Ich kanał parę lat temu dobił do prawie 500 tysięcy subskrypcji, a oni sami stali się najbardziej rozpoznawalną w Polsce parą fit influencerów. Niestety ich content, choć pewnie mógł zainspirować do treningu niektóre osoby, to mimo wszystko w większości był raczej mało wartościową, lifestyle'ową wydmuszką. Omawiany chwilę wcześniej Paris Platynow jakiś czas temu wyraził swoją opinię na temat wartości treści prezentowanych przez Dane i Majewski, zamieszczając w internecie recenzję ich książki pod tytułem Trening życia. Kariera Fitpary była nieźle rozpędzona, ale seria dram z ich udziałem, których w trosce o wasze zdrowie psychiczne nie będziemy tutaj przytaczać, sprawiła, że stracili całą rzeszę fanów, a od 2 lat na ich kanale na YouTubie nie pojawił się żaden nowy materiał. Może to i lepiej? Tak to już jest, że internet nie znosi próżni i gdy tylko jakiś influencer znika, jego miejsce bardzo szybko gotowych jest zająć kilku następnych, którzy głodni sukcesu czekają w blokach startowych na taką właśnie okazję. Czasami zdarza się jednak, że pewne jednostki jest bardzo trudno zastąpić. Tomek Grzymski czy tym bardziej Paris Platynow to właśnie takie przykłady influencerów jedynych w swoim rodzaju, którzy wypracowali swój charakterystyczny, niepodrabialny styl, który chce się oglądać.
Tomek Grzymski już wrócił do publikowania treści na YouTubie, a czy doczekamy się powrotu Parisa? Napisz w komentarzu, co o tym myślisz. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.